W tym współpracę z S O E, brytyjskimi specsiłami. Szykują coś dużego.
Pewniakiem. Davis tu jest.
Ruch oporu doniósł nam o niemieckim pociągu przewożącym rakiety V dwa. Posłużą do ataku na nasz punkt pod Argentan. Mamy akurat tyle czasu, by zorganizować zasadzkę. Trzeba go zatrzymać. Udowodniliście swą wartość pod Marigny, dlatego to przypadnie wam.
Dziękujemy, ale do tego potrzeba więcej ludzi z ser.
Po to przydzielam wam ludzi z S O E.
Udziela się wam praca w polu?
Proszę się nie martwić. Praca jest i dla was.
Akcję prowadzą agenci Vivian i Crowley. Pracowali z ruchem oporu i dobrze znają ten teren. Zdajcie się na nich.
Słyszeliśmy o Marigny. Niezwykła akcja.
To zasługa zespołu.
To był obowiązek.
Świetnie, ale to dopiero rozgrzewka. To nie jest zwykły pociąg z zaopatrzeniem. To jest prawdziwa forteca. Nasz kontakt w ruchu, Rousseau, obiecała pomoc, choć przez ataki na ich siatkę możemy liczyć tylko na siebie.
Więc los Paryża zależy od was.
No, pociąg nie jest źle opancerzony. No, forteca taka jeżdżąca faktycznie, więc mam nadzieję, że się wszystko powiedzie. Że uda nam się pociąg przejąć. Niestety, nagrywając ten odcinek, już raz go nagrałem i e, usunął mi się. Coś musiałem kliknąć krzywo i usunąłem przez przypadek odcinek, no i niestety, ale nagrywam go jeszcze raz. No ale jak mus to mus, nie?
Nad Vercors. To zasadzka na patrol Gestapo.
Jaka z ciebie romantyczka. Dobra, to nasz cel.
Trzeba szkopom przyznać, pociąg jest na czas.
Cholernie duży pociąg i dobrze opancerzony.
To Panzerzug. Rakiety V dwa mają zasięg trzystu dwudziestu kilometrów. To wystarczy, żeby zaatakować Paryż. Nie mogą dotrzeć do wyrzutni.
Wróg przed nami!
Dobra, Vivian i ja się ich pozbędziemy. Turner to będzie sygnał dla was.
Daniels, ty i Zussman popisaliście się w Marigny, więc będziecie ich osłaniać.
No dalej.
W drogę! Nie wychylać się.
Założyć tłumiki.
Zdejmij tego snajpera. Użyj noża, Daniels.
Dobra robota, Daniels.
A teraz oficer. Na twój znak. Zastrzel oficera.
Świetny strzał.
Turner, weź kilku ludzi i obejdźcie dom.
Daniels, zostań z Crowleyem.
Dalej!
Ostrożnie.
Mamy go.
Doskonale. Ruszajmy.
Snajper jest twój, Daniels.
Dobra, mamy go.
Powoli. Głowa nisko.
Jezu, prawie nas zauważył. <clears throat> Oni się zmywają stąd. Dobra, poszło łatwo, gładko. Dobra, pięknie. Nie wykryli nas. Nice. Hm.
Nie ma tu nikogo.
Zmiana planu!
Hmm.
Zauważyli nas!
Crowley!
Nie możemy dać mu uciec!
Pociąg odjeżdża!
No, co tu się stało?
Rusza!
Rzucam granat!
Wrogowie przy poczcie!
Ruchy, chłopcy!
Flankuję z lewej!
Leci granat!
Musimy gonić pociąg!
Wrogowie! Ognia!
Nie mamy szans!
Wciąż jest czas!
Dobra, do pociągu!
Trzymaj się!
Crowley! Pociąg odjeżdża!
Nie możemy dać mu uciec!
No.
Szkopcy żołnierze!
Posuwamy się!
Gotowa apteczka dla ciebie!
No i się wykręcił się. Ja pierdzielę, no, nie wierzę.
Szybko, przez pocztę! Południowy wschód!
Poszedł granat. Jeden.
Pociąg nam ucieka!
Drugi.
Daniel, drzwi! Otwórz te drzwi!
Ulala, ale postrzelili.
Kurwa! Daniels, wstawaj!
Wszyscy do jeepów!
Musimy zatrzymać ten pociąg!
No i jedziemy.
Jazda, jazda! Trzymaj się! Kurwa, uważaj! Trzymaj się drogi! Drzewa się walą! Trzymaj się! Widzisz go? Tam jest! Gaz do derky! W lewo!
No, jak ja uderzyłem, no?
Zgubimy go! Skręć w prawo! Staram się! Ucieka nam! Pod mostem! Zgubimy go! Cholera, strzela do nas!
Co ty nie powiesz?
Tato, uwaga!
Dopiero zauważyłeś, że do nas strzela?
Szybciej!
Do dechy!
To nieźle przyrżnąłem.
Będę żygał.
No ja też chyba.
Mogłem prowadzić.
Masz szansę, łap za kierownicę!
Kurwa! Rozwali! Rozwaliłem ich!
Ładujemy.
Jedź równo!
Rzucają granaty! Czołg! Musimy dostać się naprzód pociągu! Strzelaj dalej! Na górze! Wewnątrz wagonu! Szykuje się ich więcej! K M-y! Dziesiątkę, Daniel!
Uciekaj stąd!
Nie trafią nas, jeśli będziemy za blisko!
No cholercia.
Granat!
Mam go!
Kurwa!
Aaaa! Jeep się rozpada!
Skacz!
Kurwa!
O cholera jasna. Ulala. Cholera jasna.
Daniel, gdzie jesteś? Idę, trzymaj się! O kurwa. Cośmy tu odjebali.
Nie wierzę, udało się.
To dopiero akcja. Oby Stiles miał swój aparat.
Może nawet Pearson odpuści nam na kilka minut.
Uwaga!
Za mną! Zabiorę was do Plutonu.
Przepraszam, ale kim ty jesteś?
Przyjacielem. Szybko.
Gotowa apteczka dla ciebie! Trafiłem go!
Rzucam granat dymny!
Muszę przeładować! Na tyłach nie zwalniać! Daniels, mam dla ciebie apteczkę!
Dzięki.
Gotowa apteczka dla ciebie!
No jak on nie zginął? No. No. Leżeć.
Apteczka gotowa! Apteczka gotowa!
No dobra, wiem. Nie musisz krzyczeć o apteczce cały czas.
Szeregiem naprzód! Zbierajmy się, no to! Leży! Wygląda na to, że są przed nami!
No i jesteśmy, udało się.
Ci ludzie należą chyba do pana.
O, poznaliście Rousseau. Jest członkinią ruchu oporu.
Zabiła szkopa, który do nas mierzył.
Mogłabyś czasem któregoś przesłuchać.
Szkoda na nich zachodu.
Myślałem, że po was. Chyba narobiliście trochę szkód.
Mieliśmy zatrzymać, a nie zniszczyć pociąg.
Tak, bardzo mi przykro, że nie wszystko poszło zgodnie z planem. Dobra wiadomość jest taka, że zaalarmowaliśmy wszystkich pieprzonych szkopów w całej okolicy. Więc lepiej się zbierajmy.
Musimy najpierw wykonać misję. Prawda, majorze?
Musicie pomóc nam wydobyć dane z wraku.
Nie wiem jak, ale Zus i ja przetrwaliśmy katastrofę pociągu. Potem spotkaliśmy się z pewną twardą Francuską. Nazywała się Rousseau. Należała do ruchu oporu, jeśli potraficie w to uwierzyć. Kazała nam wyciągnąć z wraku jakieś papiery. Potrzebowała ich na misję w Paryżu. Potem miała dla nas kolejne zadania.
Dzięki wysadzeniu pociągu daliśmy Paryżowi czas. Ruch oporu może użyć zdobyte przez nas papiery, by przeniknąć do nazistowskiej twierdzy. Już się zgłosiłem.
Dziękuję wam bardzo za ten odcinek, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to łapeczka w górę, w górę i subskrypcja. I zapraszam was na kolejne odcinki z serii Call of Duty World War dwa. Także dziękuję, że byliście ze mną i do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć!